Siemanko grubaski, Gruby CS2 z tej strony. Witam na grubym CSGO Skinsie. Pamiętajcie, że gramy z kodem GRUBY. Activate klikamy i gramy sobie kurwa na CSGO Skinsie i pamiętajcie też o tym, że możemy wpłacać skiny metodą instant i każdy ma swój limit. I pamiętajcie też, że wszedł nowy update na te giveawaye, gdzie doszły te płomyczki, które są mega zajebiste, bo na moich dwóch najdroższych skinach, czyli 630 zł i 660 macie dwa razy zwiększoną szansę na wygranie i wystarczy wpłacić 840 z kodem GRUBY, także myślę, że dealek fajny. Myślę, że dealek fajny. Także przechodzimy do testowania tej najdroższej skrzynki, która to nam została po ostatnim odcinku do sprawdzenia. Niestety jest dosyć droga, ale mam nadzieję, że uda się coś tutaj ugrać z niej. Mamy Glocka, który no niestety nie jest zbyt dobrym dropem. 56 zł. Trochę Lipton. Próbujemy, otworzymy sobie jeszcze dwie, a jak tutaj nic nie da, to już nie będę ryzykował, bo już raz próbowałem otwierać tą skrzynkę i no stówka, dobra, ostatni raz, nie ma co. Jak nie siądzie, to nie siądzie. No niestety znowu Gloczek. Ta skrzynka nie siada, od razu wam mówię widzowie, tak samo jak przy poprzednim evencie, ta była lepsza, chociaż w tym przypadku nie wiem, czy ta nie jest lepsza za 21 ziko, tak szczerze. Ale no ręki sobie nie dam uciąć, bo te wszystkie skrzynki jakoś mi ostatnio słabo dropnęły. Spróbujemy sobie może to otworzyć na razy 3. Czy coś nam tutaj znowu wypadnie? No tak kurde, jako tako, ale no nie, bo słabe stany jednak, więc słabizna. No tu niestety też słabiutko. Ten roll cage, no nie, Outsiders coś powinny być wart. 36 zł, okej. Ale to dalej nam nie zwróciło trzech skrzynek. Dobra, spróbujemy sobie machnąć to raz w buście i zobaczymy. Jak to nie to... O, mamy Cyrexa przynajmniej. Ciekawe w jakim stanie. Field tested, okej, ale 150 zł, tak czy inaczej. To i tak w sumie spoko, bo na plusik. No ale tu już plusiku nie ma. Więc odpuszczamy te skrzynki eventowe, bo skrzynki eventowe z kodem GRUBY nie wchodzą. Zobaczymy daily case'a. Miejmy nadzieję, że ten daily case coś tutaj zadziała, że tak powiem. No ale niestety nie zadziałał. 7%, 7, co ja gadam, 7%, 8 groszy na 40%. Także niestety lipka, lekka lipka. Co my tu mamy do wygrania na bitewkach? No bitewki, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Szczerze, żeby się dało gdzieś dołączyć, to było zajebiście. No to wszystko lata, kurwa, jak pojebane. No tutaj coś poleciało. 43 zł dla bota poleciało. No tutaj raczej za dużo nie nadgonimy. No tutaj znowu poleciało 43 ziko, także w sumie nawet spoko. Tu ten M4saurus, no ale też dyszka tylko. No tak średnio ta bitwa wygląda, tak średnio.
8 dyszek, właśnie. Właśnie, zabrakło prawie połowy, żeby to się opłacało w ogóle. Tu może sobie zawalczymy na jedną skrzyneczkę, o dyszkę taktycznie, tak na wyczucie, na czuteczkę. No i co? No i chuj. Wygrałem. Szkoda, że kurwa złoty 50 z botem na pół. Ale chujnia. Nic nie dropnęło. Dobra, tu sobie wejdziemy za dwie dyszki. Mamy 2 centy. No ale na jeden na jeden to tutaj coś może jeszcze wydropimy. No chyba nie w tej skrzynce. No nie. 6 złotych, no to lipa straszna. Dobra, tu za 3 dyszki na 3 osoby. Wjedziemy, co to jest Ember na buście, Uspi Glock na buście. O, emeczka dropnęła chłopakowi. A może mi teraz coś dropnie lepszego? No chyba nie. Chyba nie, no zdecydowanie nie. Przejebałem oporowo, że tak powiem. Tutaj na tego underdoga wjedziemy. Mamy 4 skrzynki, wszystkie w buście, ten ultra na końcu. A, na początku też jest ultra, ale nie dał za bardzo. Ważne, że jestem na prowadzeniu, tyle dobrego. Na razie cały czas utrzymuję przewagę i to taką całkiem znaczną. Uuu, kurwa, 74 zł. Nie, no to była przesada. To była przesada, to była przesada, to mnie zabiło. Tak nie może być. 33 zł, spróbujemy. Jedna skrzynka raptem. Ale może coś odda? No nie, botowi oddało. Zajebiście. Każdemu kurwa, tylko nie mi. Kurwa, chciałem gdzieś dołączyć. No tu 300 zł coś ryzykownie. Chyba że wyjdę. Ktoś wejdzie albo bota doda, czy nie? Nie, to wychodzę. To wychodzę, to wychodzę. Tu za 5 dyszek bitewka, proszę bardzo. Mamy te skrzynki po 4 zł w buście, czyli 8,40. To jest ten zajebisty Huntsmanik do wygrania. No ale na buście to w ogóle marna szansa, że nam to przeleci, nie? Więc na razie bym się tak tym nie jarał. Ziomek zgarnął przewagę. Niedobrze, niedobrze. I znowu ma tego umpa i to jeszcze w lepszym stanie, w minimalwearze. Na razie wychodzi na prowadzenie. Ani trochę mi się to nie podoba. No ale wracamy, wracamy, kurwa. Co to jest, że gościu cały czas do przodu, a ja tylko do tyłu? No daj coś lepszego. No i chuj, znowu przejebana bitwa. Ja pierdolę, to jest niesamowite, jak ostatnio chujowo daje. Że nawet na bitwach tak chujowo jest, to jest kurwa nie do pomyślenia. No kurwa, Fire Elemental mu dropnął? Ja pierdolę. No nie, no kurwa, no dzisiaj chuj. I tak to wstawię. I tak to wstawię, co by nie było, i tak to wstawię, kurwa. Przepierdalam wszystko równo, ale no przynajmniej macie dowód, że no dropy nie są kręcone, tak? No tutaj wygrana w końcu. Ale jaka to jest wygrana? 57 zł bitwa za 180. No kurwa mać. Dzisiaj chyba panu CSGO Skinsowi coś tam Pod skórę zalazłem, tak mi się wydaje. Sądząc po tym, co tu się odpierdala. Tu mamy Ascenta w Jesterze, więc tutaj może być ciekawie. No ale ciekawie, kurwa, dla niego, no. On ma Royal Guarda za 9 dych, a ja mam chuja do dupy. No kurwa, przecież to jest niemożliwe. Tutaj na tej współdzielonej, no ten hole jest do ugrania, fajny jest ten death case. No to zobaczymy, no. Bez boosta to może być ciężko, ale to i tak nieźle dropnęło ten. Całkiem fajnie dropnęło, no. No ale tutaj chujnia i wychodzimy na minus, dokładnie. I to o połowę, zajebiście, kurwa, jak zwykle. Dobra, za 3 stówki, 19, o chyba nie wiem, czy mi się chce czekać tak szczerze na to. No ale dobra, jak już jestem, to jestem. To sobie to pootwieramy. Czyżbym wyszedł na prowadzenie? Dokładnie tak. Ale to i tak jest współdzielona. No ale przynajmniej drop taki w miarę z tej pierwszej skrzynki. No tutaj też Desolate Space ziomkowi dropnął, w sumie nie jest źle. Uuu, ten digielek nam tu podreperuje budżet, dokładnie. 300 prawie, kurwa. No to już jest fajny dropik. To już jest fajny dropik, tu ma 75 ziomek. Uuu, dobra, ten decimator też nam coś da. Fajnie, ta bitwa, kurde, zapowiada się, jakby miała oddać. Tutaj znowu 5 dych wpadło. Co tu mamy? 35 zł, to nie jest aż tak dużo. Uuu, dobra, wpadło, wpadło, wpadło. Tutaj stówka, tu 43. Słabe stany, ale no przynajmniej coś tam wpadło. Znowu 5 dyszek, Monkey Business za 2 dychy. Też spoko. Zobaczcie, już mamy 2 razy 300, tutaj 200. No na razie wszystko idzie po dobrej myśli. Tu znowu 4 dyszki wpadło. Zajebiście. Dobrze jest. O, tu czerwona wpadnie, ale to 15 zł tylko. Szkoda. Myślałem, że więcej może trochę. Uuu, 7-7 i 6 dych. Dobra, ej, ta bitwa chyba odda, ale tutaj ziomek ugotował. Niesamowite. Tutaj już słabiej, niestety. I to chyba najgorsze skrzynki są na końcu. Trochę kolejność jest słaba, ale no zawsze coś. Uuu, jeszcze czerwona klejka. Ile ona? 27, to słabo jednak. Mogło być lepiej. Znaczy to i tak w sumie spoko jak na cenę tych skrzynek, ale mogło być lepiej, nie? No i co? Na zero wyjdziemy? Jak to wygląda? 334. No kurwa, niesamowite. Taki dobry drop, a i tak i tak na zero wychodzimy. Niesamowite, naprawdę. Myślałem, pokładałem dzisiaj trochę więcej nadziei w tym CSGO Skinsie, ale kurwa nie oddaję. Dzisiaj nie chcę dać. Tutaj mamy 4 skrzynki, zobaczymy, czy się smakiem obejdziemy tylko, czy w końcu coś wyniesiemy. No na razie się nie zapowiada, żebyśmy coś wynieśli stąd. Ani trochę. Jeszcze jedna skrzynka. No niestety. Obeszliśmy się smakiem. Dyszka taktyczna. O, wszedłem tutaj za tą stówkę, ale Może sam coś skleję zaraz tutaj za 8 dyszek na 3 osoby. No to jest moja szansa. To jest moja szansa na odkutkę. Jak tu się nie odkuje, no to będzie lipa, nie? No i kurwa przejebana, jak zwykle. Jak zwykle bitwa przepierdolona w pizdu. Kurwa mać, że tak powiem. Dobra, te punkty sobie wymienię, bo mnie drażnią one. 950. Hej. Uuu, jedna gwiazdka. Razy dwa praktycznie dało. To sobie spoko. 370 zł mam na koncie. Czy ja coś z tego mogę dołączyć? Tu za 7 dyszek dołączymy. Na 3 osoby. Czy tu coś da? Zobaczymy. Na razie nie dało. Kurwa, po 20 groszy, ale bieda ty. O kurwa, Asimowa dostał. Ty, ale no, nawet na plus za bardzo nie wyszedł, ale chujnia. Dobra, tu za 7 dyszek wbijamy. Na początku ten Mibr, potem Navi. No, jak zwykle chujowo. No i tutaj też kurwa szału nie ma, tak szczerze, nie? No wygrana bitwa, ale no na zero to co to za wygrana? Co to za wygrana, stary? Tutaj nie dołączę, nie dołączę. Dobra, wiecie co? Ja muszę swoją bitwę stworzyć. Robimy all-ina, 305 zł walimy. Damy sobie tak, ultra, ale nie, dobra, to na koniec. Najpierw to, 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 to. Ascenta też damy. Damy Boreala, Mediuma. Nie, za dużo już się robi. Kurde, co ja mogę dać, jak nie Mediuma? Może którąś z tych więcej, czekaj. Może damy po dwie. Dobra, trzeba coś pousuwać. 317. Dobra, ale jak zrobię tak... O, idealnie. Idealnie i walimy to na dwie osoby. Jak odda, to odda, jak nie, to nie odda. No i chuj. I to by było pewnie tyle. I zaraz zobaczymy, co tutaj się stanie. Same jestery są, więc emocja jak co najmniej na grzybach. No na razie chujnia. O kurwa, tutaj też lipa. O, niestety nie oddały te dwie pierwsze skrzyneczki. Tutaj mamy, kurde, 4 dyszki dla niego i dla mnie 3. Też jest nieźle. Tutaj coś przejdę na moją stronę. No dyszkę więcej mam, ale a dalej różnicę mamy za dużą. O, dostał za dwie dychy, kurwa, umpa. Znaczy tego MP9. To niedobrze. Niedobrze, bo on utrzymuje przewagę, a jeszcze tylko dwie skrzynki. Ten ultra case może właściwie o wszystkim zdecydować, bo on jest tutaj najdroższy. Oho, czy zdecyduje? Zdecydował! Kurwa mać! Dobra, ale no nie, no co to jest 250 zł? Nie, no to jest przesada, kurwa, CSGO-SKINS, oddaj drop. Ja pierdolę, no dzisiaj no nic nie daje, nic, zupełnie nic. Patrz, tutaj też pewnie będzie lipa. No i niestety na razie się zapowiada lipa, no gościu ma 4 dychy prawie, więc jest lipa póki co, no. Dobra, wiecie co trzeba zrobić? Tak zwany all in. Moje zaimki to all in, 210 zł za skrzynkę. I jak zwykle gówno, ja nie wiem, kurwa, kiedy ja się nauczę nie wchodzić w gówno, które nic nie oddaje. No naprawdę, to kurwa małpa by to ogarnęła, a ja nie mogę. Niesamowite to jest. Dobra, dwa razy tym zakręcimy.
Przeleciał ten kałaszek, a czy ten Zeus nam coś da? 13 zł nam da, to nie dał za bardzo. Tu Ferry będzie? Nawet nie będzie. 16 ziko, dobra, to jeszcze raz otwieramy. I P250, które jest chuja warte. O, Minimal Wear za 5 dych. Zajebiście, dobra, to otwieram dwie. Albo lepiej, boosta. I mamy Signala, myślałem, że będzie chociaż ten Tooth Fairy. No ale jak mamy Signala za 6 zł, no to chyba chuj mi w dupę. CSGO Skins mówi chuj ci w dupę. O tak, chuj ci w dupę, szmaciuro tak mówił Rafonix jakby co. 35 zł, kurwa, i znowu coś tam oddało, nie? I znowu coś tam oddało i tak kurwa odcinka skończyć nie mogę. To już te 5 dych to na przejebanie, nie? Już nie będę i tak nic z tym nie zrobię za bardzo, więc... Kurwa, no i znowu 5 dych, no niesamowite, nie? I teraz kurwa nagle zaczęło cokolwiek oddawać, jak ja już nie mam hajsu na koncie. Tu Ferry, no to jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że już ostatni. Obsydian, czyli chuja. Czyli, że tak powiem, chuj do dupy. Niestety. Pamiętajcie, że z moim kodem możecie wygrać te zajebiste skinki. Pamiętajcie, że tutaj macie dwa płomyczki przy najdroższych skinach. Wystarczy 8,40, żeby wziąć w tym udział, a szanse są podwojone. I pamiętajcie o tym, że przy każdej wpłacie macie szansę na wygranie skina. Im większa wpłata, tym większa szansa. I wpłacajcie minimum 15 zł, to macie szansę na wygranie tych wszystkich 8 skinów. A jak coś dropnę, no to się z wami podzielę, nie? Także pamiętajcie, wpisujcie tutaj kod gruby przy doładowaniu. Powodzenia wam życzę, elo!